Szanowni Państwo, Wysoka Rado, otwieram czterdziestą ósmą sesję Rady Miejskiej w Górznie. Witam Panie i Panów Radnych, witam Pana Burmistrza Tomasza Kinickiego, witam Pana Sekretarza Radosława Przybylskiego, witam pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Górznie, witam mieszkańców, którzy za pośrednictwem urządzeń elektronicznych oglądają nasze obrady na żywo. Dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek Pana Burmistrza, który wpłynął w dniu dwudziestego trzeciego sierpnia bieżącego roku na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Tekst jednolity Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja czterdzieści i pozycja tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa. We wniosku został przedstawiony porządek obrad oraz załączone projekty uchwał. Proszę Państwa o włączenie urządzeń do głosowania. Stwierdzam, że na stan piętnastu radnych obecnych na sesji jest piętnastu radnych, co stanowi wymagany procent składu Rady Miejskiej i daje wystarczającą liczbę radnych do podejmowania prawomocnych uchwał. Kolejnym punktem, punktem trzecim jest wybór sekretarza obrad. Na sekretarza obrad proponuję panią Justynę Łubińską. Czy pani radna wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo pani radnej. Kto jest za tym, aby sekretarzem obrad dzisiejszej sesji została pani Justyna Łubińska? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało piętnastu radnych, przeciw, wstrzymujących głosów nie stwierdzam. Przechodzimy, szanowni państwo, do kolejnego punktu, punktu czwartego, porządek obrad. Porządek obrad państwo radni otrzymali wraz z materiałami sesyjnymi. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. piętnastu radnych głosowało za, głosów przeciw, wstrzymujących nie stwierdzam. Kolejnym punktem, punktem piątym jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Sekretarzem poprzedniej sesji był pa, była pani Regina Lisińska. Czy zgłasza pani uwagi do protokołu?
Działa? Działa. Nie wnoszę uwag do protokołu. Proszę o przyjęcie protokołu bez odczytania.
Dziękuję bardzo pani radnej. Protokół był włożony do wglądu w biurze Rady Miejskiej. Kto jest za przyjęciem protokołu bez odczytania? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję za przyjęcie protokołu piętnastu radnych, przeciw, wstrzymujących głosów nie stwierdzam. Kolejnym projektem, projektem, e, przepraszam, punktem szóstym jest rozpatrzenie projektów uchwał. I pierwszym projektem uchwały jest projekt w sprawie trybu i sposobu powoływania oraz odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego w Górznie. Jeżeli chodzi o tą kwestię, omówi szczegółowo nam i przedstawi pani Anna Laskowska, pracownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Proszę bardzo, pani Aniu.
Może na siedząco, Pani Aniu, tylko proszę do mikrofonu, żeby Państwo tam podali mikrofon i włączyli, proszę bardzo.
Przewodniczący, szanowni Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, podjęcie dzisiejszej uchwały podyktowane jest zmianą ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie, które zostało podpisane dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a wchodzi w życie dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wchodzi w życie. W związku z tym uchwała, musimy podjąć uchwałę, w której zostanie podjęta uchwała odnośnie powoływania i funkcjonowania zespołów interdyscyplinarnych. W związku z tym musimy, zmiana ta w, w uchwale, która była wprowadzona uchwałą w dwa tysiące osiemnastym roku, ona obejmowała jeszcze dodatkowo szczegółowe warunki jego funkcjonowania. W tym momencie funkcjonowanie zespołu opracowuje sam zespół na podstawie regulaminu. Państwa jako w uchwale podejmujecie tylko sposób i, y, powoływania i odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego.
Dobrze. Czy chciałaby Pani coś jeszcze dodać? Proszę bardzo, Państwo radni. Pytania, uwagi do projektu uchwały. Ja, ja mam takie, takie jedno pytanie odnośnie paragrafu pierwszego i tu jest punkt trzeci. I tutaj jest mowa o żandarmerii wojskowej celem wyznaczenia osób mającej osoby reprezentować, mającej reprezentować dany podmiot. I tutaj pan burmistrz konsultuje się z żandarmerią wojskową. Dlaczego?
To chodzi o to, że to burmistrz jest odpowiedzialny za członków zespołu i w tym momencie, jeżeli na terenie gminy będzie żołnierz, tak, to do zespołu musi być powołany w tym momencie ktoś z żandarmerii wojskowej.
Tak. Mhm. Rozumiem.
Tak, i w tym momencie burmistrz występuje o wytypowanie, bo w tym momencie zasada jest taka, że powołując zespół, to burmistrz występuje do policji, do, w imieniu, ja będę pisała w imieniu burmistrza, do policji, do szkoły, do ośrodka zdrowia, tak, zgodnie z ustawą do tych wszystkich jednostek, które są w ustawie. I w tym momencie, jak się nam pojawi y, ktoś z wojska, to musimy powołać do zespołu kogoś z wojska.
Czyli dotyczy to żoł, żoł, żołnierza, tak?
Tak, tak, to musi być powołany ktoś z żandarmerii wojskowej.
To, to musi... No bo nie znam dokładnie tego zapisu dziewięć a ustęp trzeci a.
Mhm.
Także się pytam tutaj po prostu. Dobrze. Szanowni Państwo, czy są pytania, uwagi do projektu uchwały?
Rozumiem, że nie ma. W takim razie, Szanowni Państwo, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie trybu i sposobu powoływania oraz odwoływania członków zespołu interdyscyplinarnego w Górznie? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za podjęciem uchwały głosowało piętnastu radnych. Przeciw, wstrzymujących głosów nie stwierdzam. Uchwale nadano numer czterdzieści osiem łamane na dwieście siedemdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Górznie z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Górzno. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Dobrze, Szanowni Państwo, dziękuję już bardzo Pani Ani Laskowskiej za przedstawienie i omówienie projektu uchwały. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Jest to projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości niezabudowanej stanowiącej własność miasta i gminy Górzno. I tą sprawę przybliży nam Pani Ewelina Rogozińska. Bardzo proszę Pani Ewelino o omówienie projektu uchwały.
Czyli tak, przedmiotem sprzedaży będzie działka numer sto siedemdziesiąt cztery łamane na jeden, położona w Zaborowie o powierzchni dziewięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Działka ta jest niezabudowana. Na tej działce również nie możemy nic zbudować ze względu na powierzchnię. Do urzędu wpłynął wniosek o sprzedaż tej działki, także musimy podjąć uchwałę, aby dokonać sprzedaży i jeszcze wartość została wyceniona na cztery tysiące netto. Do tego zostanie doliczony podatek V A T, także będzie to kwota pięć tysięcy czterysta dwadzieścia i sprzedaż będzie w trybie bezprzetargowym, czyli dla, na poszerzenie sąsiedniej nieruchomości dla, dla sąsiada tej działki.
Tą działkę mają Państwo zaznaczoną na załączniku graficznym i wskazaną. Dobrze, Szanowni Państwo, czy są pytania, uwagi odnośnie projektu uchwały, to proszę bardzo kierować do Pani Eweliny. Jest to dziewięćdziesiąt pięć dziesięciotysięcznych hektara. Dobrze, Szanowni Państwo, czy są pytania, uwagi do projektu uchwały? To, to, to proszę bardzo.
Dobrze, z pytaniem zgłasza się pan radny Adam Powłocki. Proszę do mikrofonu, panie Adamie.
Mam pytanie, czy działka dziesięć przez sto siedemdziesiąt pięć chyba, bo nie, bardzo słabo widać numerację, przyległa do działki, należy też do gminy?
Hmm, zaraz. Która? Wyżej czy niżej? Eee, przy drodze? Ta mała? Eee, nie, to nie jest własnością gminy, to jest własność prywatna.
Dobrze, szanowni państwo. Pytania, uwagi do projektu uchwały, proszę bardzo. Dziękuję bardzo panu radnemu za pytanie. Dziękuję pani Ewelinie za odpowiedź. Przechodzimy, szanowni państwo, do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości niezabudowanej stanowiącej własność miasta i gminy Górzno? Proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za podjęcie uchwały głosowało piętnastu radnych. Przeciw wstrzymujących głosów nie stwierdzam. Uchwale nadano numer czterdzieści osiem łamane na dwieście siedemdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Górznie z dnia trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Paragraf drugi uchwały. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Górzno. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tym samym, szanowni państwo, zakończyliśmy etap podejmowania prawomocnych uchwał. Dziękuję bardzo pani Ewelinie Rogozińskiej za omówienie projektu uchwały. Wysoka Rado, zamykam czterdziestą ósmą sesję Rady Miejskiej w Górznie. Dziękuję Państwu za przybycie.